<sighs> No, dzień dobry, witam wszystkich. Tutaj wczoraj skończyliśmy. Trochę pomyśleliśmy, posiedzieliśmy i stwierdziliśmy, że tutaj... Co, Pimpek? Oj, Pimpek, Pimpek, ty się pchasz. Nie pchaj się, nie pchaj się. No już, dobrze, dobrze. No, stwierdziliśmy, że trzeba wyciąć tutaj trochę tej blachy. Normalnie jest tutaj regulowana ta blacha. No i tak myślimy, że ona teraz ogólnie do kukurydzy się ją delikatnie wysuwa i podnosi, a do trawy trzeba ją opuścić. Tylko że tu nie ma możliwości.
Nie. Mylisz się.
A co?
Trzeba ogranicznik do ramki przykręcić tutaj.
Gdzie?
Tutaj z tamtego starego odkręcimy, tutaj wstawimy.
Mhm.
I masz śrubę i on się wykręca tutaj. I to wiesz, wtedy jak ktoś pójdzie tak, to ten cały bęben, tak w teorii, powiedzmy, pójdzie ci tak, nie?
Mhm. No.
Tylko że tam czytałem też, że jak masz jakiś tam rozmiar opon, że musi być bardziej w dół, to wtedy jest też, że 2 cm z tego uciąć.
Z tej blachy.
Ja. Tylko że ona już jest tak dosyć krótka. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, mi się wydawało, że w miarę ten długie było, no ale nie wiem, dobra, zobaczymy jeszcze. A to gdzie się odbiło tak? Zimno dzisiaj, nie?
No, strasznie.
Kurde. Dobra.
Zobacz tutaj.
Co? A w tym we mnie.
Tutaj do trawy mieliśmy, nie?
No.
Tylko że tutaj są też całkiem wkręcone jest. I patrz, tutaj to mocniejsze, to masz ten gwint, nie?
Mhm.
To można wtedy wykręcić.
No.
W sumie z tamtej strony lepiej widać.
No ja widzę, widzę.
To na zabezpieczenie jest, nie? A ja.
No, bo do kukurydzy ona musi bardziej rzucać na ten gniotownik, nie? A do
Ja, żeby bardziej pod kątem leciało.
no, żeby do gniotownika ładnie leciała, a do trawy musi by iść bardziej ślisko po tym, po spodzie.
No.
Kurczę, myślałem, że to, jak zobaczyłem to, to myślałem, że to na śrubę jest.
Dobra. Zobaczymy.
Czy to coś w ogóle da?
A jak nie da, to na żyletki. Ale tu widać coś kiedyś było, bo tu jest odciśnięty.
Z góry już też masz?
Nie. Też możliwe tutaj ta blacha, że... Ale to zobaczymy później. Co, odległość sprawdzałeś, o? I jak?
To samo.
To samo, ja?
Będę musiał przekręcić ten bolce, no.
Co, żeby zawleczkę wyciągnąć, o?
Nie.
A tą dolną najpierw jakbyś wyciągnął?
Tej dolnej nie wyciągnę, bo...
Aha. Ogólnie się kręci powoli. Dobra, widzimy się później. No i dobra. Jedziemy zobaczyć, jeśli to, błagam, niech to pomoże, bo to już pomysłów nie mamy w sumie. Wydawało nam się, że to może być tym problemem, że się zapychało, bo materiał nie leciał, nie ślizgał się po płycie, tylko leciał do góry, a to tak jak na kukurydzę. No i trzeba było teraz, no teraz daliśmy takie kontry, Żeby, no, jak to powiedzieć, żeby bęben, jak mamy bęben, żeby on poszedł bardziej tak. No i teraz miejmy nadzieję, że będzie lepiej rzucać. Ja siadam w ciągnik i jedziemy sprawdzić. Zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że dobrze. Dobra. Jedziemy.
O, brat pokazuje, że na dwójce do oporu dał i idzie, także no jak całe te dwie przyczepy napełnimy bez zapchania, no to ja już myślę, że problem będzie rozwiązany. Mam nadzieję, że będzie. Dobrze, nie szalej tak. A, to jest żona, dobra. No jakby tak cały czas szła, no to marzenie normalnie. O. Z tej małej trawy to ona sobie nic nie robi. Ja jestem ciekaw, jak później w te większe rządki wejdzie, jak to będzie szło. Tam z przodu jest więcej. Niech tam da na 10 km na godzinę. Zobaczymy. No ja mam nadzieję, że teraz robota będzie szła. No jak teraz się zapcha, to jedyne co jeszcze nam zostaje, to obciąć tą blachę. No pięknie. O! Nie, nie wciąga. No, próbujemy jeszcze dłuższe śruby wkręcić i zobaczymy, co będzie. Ja już tracę nadzieję po prostu. Szlag by to trafił człowieka. W takich momentach to by się chciało to rzucić i normalnie iść spać. Dobra, daliśmy dłuższe śruby, ja się napełniłem. Teraz zobaczymy, czy Łukasz da radę się zapełnić bez zapchania. Jak teraz będzie dobrze, to prawdopodobnie jakbyśmy wycięli tą blachę, też by było dobrze.
No, podbieracz dobrze zbiera teraz po wymianie zębów. Także to jest elegancko, tylko żeby chodziła teraz. Zobaczymy. No tutaj to pole ma 5 hektarów. No w tym roku będę ją likwidował. Będzie za rok na jesień zasiana lucerna. Bo tam z tyłu też mam lucernę. No i po prostu, żeby to złączyć w jedno pole. No, tam jest 8 hektarów lucerny, tu jest 5. Także będzie ładny 13-hektarowy kawałek. Ogólnie tam jest ta świeża trawa z ziołami zasiana. To jest też 8 hektarów. No i tu za kukurydzą jest też połączone z tamtym polem kawałek starszej trawy. Tylko że w tym roku przesiana. Także tam już powinno też być dobrze. I potem tam całkiem na końcu jest w tym roku świeża lucerna jeszcze też zasiana, także no. Tu ogólnie jest ładny kawałek. Połączone kilka działek, także no to jest tu fajny kawałek. Szkoda, że tutaj taka ruchliwa ulica jest, bo byśmy mogli przerzucać tutaj krowy na tą stronę. I wtedy tutaj też by była trawa na wypas. Wtedy by było można cały czas tutaj krowy wypasać, no ale niestety tutaj jest dojazd na autostradę i tu jest bardzo ruchliwa droga i nie można przeganiać tutaj krów. Także no, sieczkarnia jak na razie chodzi, no także zobaczymy zaraz. Jak się nie zapcha do końca, no to próbujemy, zobaczymy, pojedziemy. Tata też pojedzie. Zadzwonię do znajomego, żeby przyjechał. W sumie najpierw niech tata z Łukaszem pojeżdżą. Jak będzie chodzić, to później się zadzwoni do znajomego, żeby przyjechał.
Dobra, na razie chodzi, także zobaczymy.
To lepiej sprzedamy ta sieczkarę.
Jo.
Zrób filmik, że dobrze chodzi i powiedz, że
Dobrze chodzi, tylko chcę sprzedać, jo?
totka wygrałeś i kupujemy nowszą na pieniądze.
Aha.
Ludzie łykną.
Zo'n tatske.
Mhm.
Ale ciąć ładnie tnie.
Hè?
Jak to kilka razy przez bramę przeleciało, to już.
No teraz jo.
Die kant is het nog.
Ale na pryzmie też fajnie wygląda.
Dit is nog een mengel. Ja. Ja, kunnen dat iedere keer voor doen.
Jano!
Ale tu widać ten.
Plaat recht maken, hè?
Je plaat recht maken, ja.
Ten.
Godverdomme.
Tu widać, tu teraz widać ociera.
No.
I tu jest bardziej otarte, nie?
Pamiętaj, 19 nie będzie.
Co?
19 będzie?
No nie wiem.
To 17.
Tu widać teraz leci, nie?
No jo. Tu masz startę teraz.
A nie było.
I tu. Tu jest też.
E?
Volgens mij nog een case. Dan is
Jeszcze nakrętka tam jest.
No i dobra, mamy już 8:00. Jestem po dojeniu, po karmieniu. Tutaj chłopaki już zrobili tą płytę tutaj. Teraz no jest pod lepszym kątem już ta blacha. Nie ma już, bo wcześniej blacha szła tu i wtedy tutaj robiła takie kolanko i poszło tu. Teraz zrobiliśmy tak. No mam nadzieję, że jutro jak podczepimy, no bo już ciemno było, już dzisiaj nie podczepialiśmy nic tego bębna i ten, i podbieracz, ale jutro z rana podczepiamy bęben i podbieracz. No i wjeżdżamy, próbujemy. Ogólnie już jest lepiej, bo tu strumień widać już bardziej wyciera. Tylko tu jeszcze waliło w ten garb i blokowało się. Miejmy nadzieję, że tutaj, no teraz tu jest tylko ile? 10 cm i od razu wiatrak. Także no miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Bo ogólnie już dosyć dobrze szło. Na wieź, no z 5, dobre 5 hektarów skosiliśmy. Bez zatrzymywania się. No tylko brat wjechał w tą świeżą, mokrą. No i trafił na taką większą masę i zapchało znowu. Potem próbowaliśmy znowu na tą trochę na zakręcie, na tą starszą trochę trawę wjechać. No ale znowu się zapychało i ten. I to nie było to. Tutaj trzeba było trochę kombinować. No taką blachę wzięliśmy, jaką mieliśmy. No z tej strony jest gładka. Na wygląd nie patrzymy, bo to teraz jest mało ważne. Najważniejsze, żeby to teraz chodziło. No a jak jutro znowu nie będzie szło, to jednak rzucamy tą sieczkarnię na razie na bok i robimy w baloty ten pokos. Kończymy tą szopkę i ten, i Na spokojnie tutaj to zrobimy, bo teraz wszystko na szybko, szybko, bo no, pokosy na polu są, a nie ma czym zbierać i tak. Tak to się idzie zdenerwować, szału dostać. No, i tak to jest, kurde. Dobra. Dzisiaj kończymy. Miejmy nadzieję, że jutro będzie lepszy koniec dnia. Mam taką nadzieję, także trzymajcie się i do następnego. Cześć.